Hold up.
Co to tak piszczy? What? Co jest grane? Już, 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 czemu to tak piszczy? Mhm. No zaraz, zaraz, co to za obraz ma być? Co? Zaraz. Ktoś tam jest. Matiw?
Jezu! On mnie zaraz zabije! Lepiej, żebym stąd uciekał. Kurna mać! Ała, noga mnie boli, nie mogę biec. O nie, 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 nie! A!
Matiw tu biegł. On gdzieś tam biegnie, burza jest. Shit, dobra, lecę po niego, pieprzyć burzę. Dobra. Przygotować tylko tutaj to... A, walić te itemy, dobra. Szybko, szybko, szybko. Gniady! W końcu się na coś przydasz też. Chodź tu. Osiołku. Chodź, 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 chodź. Musimy po tego Matiwa iść, bo znalazłem go. Znalazłem Matiwa. Matiw, o, jest.
A! MateS?
No, siema! Do domu leć.
MateS! Siema!
Do domu.
Fu, ale pada deszcz!
Jeszcze szkielety są.
Moja głowa! Kurczę, szkielet, chodź, szybko uciekamy!
Do domu. Ała, kurde, ty głupi...
Ała, ała!
Dobra, pieprzyć szkieleta.
Noga, noga mnie boli.
Ała, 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 ała.
Moja noga, ała.
Dobra. Żyjesz? To teraz ci mogę zabić.
Żyję!
Gdzie ty by...
Nie uwierzę, co, nie uwierzę.
I gdzie ty byłeś?
Właśnie chcę ci to powiedzieć.
No to mów.
Nie wiem, co się stało. Poszłem tylko na połowy, na plażę, chciałem złowić ryby. Nagle coś mnie udusiło za szyję, tak mnie strasznie bolało, nagle, nie wiem, zemdlałem, no i się pojawiłem tam, gdzie nie powinno mnie być. Nie, nie, nie wiem, co się stało, dzięki, dzięki, naprawdę, bo jestem głodny strasznie.
Gdzie ty byłeś?
Ojej.
Właściwie.
Byłem w tym piekle, kurna. Uciekałem, na szczęście znalazłem jakieś wyjście. Takie, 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 te właśnie te różowiaste, co tam, co tam ten.
Aha.
W ogóle jakiś alarm słyszałem, o co chodzi z tym alarmem, co się w ogóle stało?
Chodź, zobaczysz coś. Nie wiem, co to kuźwa jest, nie wiem, ja zobaczyłem, nie wiem, kto to zbudował.
A co to, co ty tu zbudowałeś?
No właśnie, ja nic tego nie zbudowałem, to samo jakby się...
Alo?
To jest kamera, że mogę na tamten portal mieć oko.
A to ty ją zamontowałeś, tę kamerę?
Tak, już nie wiem, skąd się ten komputer tutaj wziął, tutaj system Windows dziesięć, co nie, szpiegostwo i, te, i, i tak da, dalej, tam możesz, zobacz sobie, tam możesz na portal na moim spojrzeć.
Pokaż. No. Kurde.
No i słuchaj.
A poza tym właśnie chciałem ci wyjaśnić, skąd się ta góra pojawiła. Właśnie akurat jak ty, ty też byłeś na połowach, zacząłem po prostu powiększać dom.
To dlaczego ja się tam w ogóle obudziłem? Na jakich połowach? Czemu ja się w jaskini obudziłem?
Nie wiem. To było też właśnie...
Miałem, ci, miałem cię zabić za to, ale dobra.
Właśnie, właśnie spojrzałem, że cię w domu nie byłem i...
Dobra, wiesz co, yy, chodź...
No nie wiem, co się stało. Co, coś czuję, że ten diabeł chce nas, y, kurno, zabić.
No ja też tak podejrzewam.
Naprawdę, musimy sobie poradzić z tym.
Ale słuchaj, ty, ale tak...
Co, coś tu się dzieje nie tak.
Ale takie jajce spotkały, słuchaj, zamontowałem tą kamerę, wróciłem do domu, co nie, ja myślę, tak patrzę, gdzie ty kurna jesteś, co nie, ej, no pieprzą gdzieś piorun.
Jezu, tu jakiś piorun chyba.
Ja nie idę spać, bo ja się jeszcze... Nie, ja nie idę dzisiaj spać, ja muszę tutaj... Słuchaj, poopowiadać ci, słuchaj. Tak nagle zamontowałem tą kamerę, wszystko włączyłem, sobie mogę ją wyłączyć, co nie? Albo dobra, nie, wyłączę ją.
No.
I tak nagle patrzę, jeb. Nagle coś tam żółtego, rogi ma, skrzydła czerwone ma. Nie wiem, co to jest, wystraszyłem się. To szybko walnąłem tutaj murek obronny, jak sam widzisz.
Jezu. A, no rzeczywiście.
Więc ża- żaden potwór z y, tamtego lądu nie wejdzie do nas.
Kurczę. Lecz co, coś mi, co, coś czuję, że to może właśnie być ten diabeł.
Nie, ja, to nie wyglądało mi na diabeł. Diabeł to prędzej wysłannik, kurde. Głupisz.
Może jakiś wysłannik właśnie.
Czekaj, czekaj, nie, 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 nie. Słuchaj.
No fu, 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 zapomniałem, mokro. Łe.
Czekaj, zabiję go.
Szkoda.
Tego szkieleta. Ała! Szkielet!
Pomóc ci?
Przydałoby się. O dobra, już po jednym.
Gdzie mam miecz? Nie mam miecza. No mam jakąś siekierę. Czekaj, już ci idę pomóc.
Dobra, nie, już mam tarczę. Dobra. Słuchaj, i tutaj akurat, jak sam widziałeś, no to tutaj ten murek.
Ła. Chodźmy do domu lepiej.
Czekaj, czekaj, ja ci pokażę coś. I tutaj zrobiłem w razie ataku tutaj taki to, taką skrytkę jakby.
Gdzie?
Tutaj, tutaj, gdzie ty jesteś? Tu, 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 o tu.
O, tutaj.
Zrobiłem skrytkę, gdyby w razie gdybyśmy mieli atak. O tutaj, o.
No cóż, bardzo dobrze.
To jeszcze jest piętrowa.
Ale naprawdę radzę ci, żeśmy już poszli do domu, bo tak zmokłem. Człowieku, ty nie wiesz, co tu się stało.
Chodź.
Tak musiałem uciekać.
Wiem, widziałem cię na kamerze, bo nie dodałem cię, żeby, żeby cię nie wykrywało i patrz, nagle bum. Obudził mnie alarm, patrzę, że ty biegniesz sam, stamtąd.
Aha.
Widziałem cię.
To dlatego tak było.
No.
Dobra, okej.
No i tak, tutaj jest w ogóle antena. Wyjdź, możesz wyjść tutaj przed dom, tutaj jest dach. Tutaj jest ta taka antena, żeby lepszy sygnał był i właśnie chyba przez to.
No.
Wie.
Nie no, nowy sprzęt.
Nie no, właśnie.
Dobra. Ale sobie dobrze, że się zaopatrzyłeś w tą kamerę. Przynajmniej teraz nikt nie będzie... Przynajmniej będziemy wiedzieli, kto się plącze koło domu naszego.
Boże, jaka ta burza jest. Nie, nie, nie zasnę przez tą burzę. Ale kto to mi zbudował w tym domu? To się właśnie pytam.
No, tego naprawdę nie wiem. Ja zacząłem budować, właśnie poszedłem na te po, po...
Chyba że ty amnezję masz i ty zbudowałeś.
Nie no, sam nie wiem, co się dzieje. Ten szatny coś kombinuje. Poszłem tylko na zwykłe połowy, później wróciłem, patrzę, nagle to się pojawiło i wreszcie... No, wreszcie mnie zabrało właśnie te, te piekło, nie wiem, co się stało w ogóle.
A, wolnęło ci... O, patrz, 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 już tamten nie wejdzie mi na terytorium.
Dusiło mnie co tylko właśnie wołałem o pomoc, ale właśnie ciebie nie było, ja cię szukałem po całej tutaj polanie i w ogóle cię nie mogłem znaleźć. Nie, nie wiem, naprawdę, to są same dziwne rzeczy tutaj się dzieją.
Mhm. Zobacz, widzisz, tam, tam, tam już nie wejdzie ten, tamten szkielet. A gdzie ten szkielet? On zniknął. W ogóle miałem chyba wysłanników diabła, bo nagle zombiaki mnie zaatakowały, musiałem i takie dwa nagle, nagle do mnie przyszły. A to, to co to jest? Albo...
Nie wiem. Co to właśnie? Tego, właśnie tego też nie budowałem. Co, co to jest w ogóle?
Nie wiem właśnie. Ty wiesz co?
Na Illuminati? Co to jest, kurde, jakieś...
Nie.
Jakieś dziury tutaj są.
Ty słuchaj, chodź.
Ja no, nie, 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 nie rozumiem.
Ty akurat, no idzie dzień, chodź się szybko przespać i...
Chodźmy właśnie do ceny.
Szybko, szybko, więc y, zaraz ten...
Dobra, to dobranoc.
Dobra, no to dobranoc.
Dobra, Matiw. Budź się.
Uff. O Jezu, człowieku, ty nie wiesz, co mi się śniło. Śniły mi się jakieś szkielety i konie, kurna.
Co ty gadasz?
Tylko same w kościach.
Chyba za dużo, ty, ty, chyba za dużo w piekle przesiedziałeś. Patrz, jaka ładna pogoda, już burza przeszła. O.
No, chodźmy, wyjdziemy na dwór.
E.
Co?
What? Jak, jakie, o jakich szkieletach ty gadałeś?
Co, co? No, szkieletach z takimi koniami, tylko z kośćmi.
E. Ty spójrz za okno.
O Boże święty, co to ma być? To jest jakiś, co to, co to, to jest sen, czy, czy mi się to śni, czy nie?
Nie, nie wiem.
Weź mnie walnij, weź mnie walnij w twarz.
Nie wiem. Kurde, masz, masz wpysk.
Ała! Nie, to jednak nie sen. Nie, to nie sen, dobra.
Nie, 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 nie wiem, co to jest, ale dobra. Ty wiesz co?
Dobra, chodźmy to może zbadajmy.
Najpierw to ja ci uzbroję, bo ty jesteś bez tego.
Właśnie. Poza tym już jest gorąco, bo jest rano, muszę się, muszę, muszę zdjąć tę bluzę.
Dobra, pieprzyć to, zrobić, zrobić ci żelazną zbroję i już.
Uff, kurna, co tu się dzieje? Coraz gorzej. Człowieku, to jest coraz gorsze.
Dobra, masz tu zbroję ode mnie. A nie, w sumie zbroja była na górze.
Jezu.
Dobra, już nieważne.
Dobra, to miesza z tym.
To będzie nowa. Y, masz tu ode mnie miecz, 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 miecz.
Będzie na zapas.
Y, czekaj, ten miecz.
To może siekierę jakoś. Nie, dobra, w sumie dobra.
Masz miecz już, dobra, chodź.
Okej, to dzięki.
Bierz osobną łódkę.
Ojej, ty nie no, musimy to zbadać. Ten szatan chce nas chyba zabić, naprawdę. On tylko się stara, że nas zabić.
Nie, musimy, wiesz co, zdobyć diamenty. Albo znaleźć jakiegoś cywil, cywili, cywili i tam pójść.
Właśnie, zapomniałem, że przecież moi rodzice są potrzebni. Musimy się dzisiaj do nich wybrać.
Jacy rodzice. A ja nie!
No, przecież ci opowiadałem, że, że moja rodzina chyba tam gdzieś w moim mieście została. No, to o tym zapomniałem przez to wszystko.
A te miasto jest daleko stąd. Bierz inną łódkę. Bo mi się nie chce wiosłować.
No dobra, cóż, no to biorę w to. Nie no, dzisiaj musimy tam popłynąć, naprawdę.
Co to jest?
Nie wiem, co się z nimi stało, ale mo...
Kurde, strzał nie mam.
O Boże, ty! To to samo, co w moim śnie.
A ma...
Nie, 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 nie wierzę.
Ej, ła! Ej!
Jezu!
Help me!
MateS! Uciekamy chyba stąd!
Pomocy! Pomocy!
Chodź!
Ej! Jazda!
Szybko wsiadaj do mnie!
Zabiłem go! Coś zdobyłem.
Wsiadaj!
Czekaj, to ja to pozabijam. Chodź tu.
Co to za świństwo?
Nie wiem. Ty czekaj, ile my spaliśmy?
Człowieku.
Tu już pra- południe prawie minęło.
Kurna.
Ale tu, o, ale tu krzyczy.
Coś się... Coś się stało. Weź, jak to się drze!
Dobra.
Fu! Kurna.
Dobra. Ale zdobyłem jakiś... Ty zaraz zobaczysz.
O Jezu! On mi położył łódkę chyba. Patrz.
Nie, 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 nie. Ty łód... masz dalej łódkę, ale mi zniszczyli, zniszczył szkielet łódkę.
Kurczę. Myślałem, że on mnie po, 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 pod te.
A masz, kurde, i po koniu. Teraz weź mi na łódkę. I do domu, do domu, do domu, do domu, do domu.
Człowieku, co to miało być?
Do domu.
Co to było?
Do domu płyń.
Dobra.
Co to?
Już.
O, o ty kurde.
Co?
Mam jakiś hełm kolczy z ochroną dwa. Jakiś zaklęty, bo on się błyszczy.
Zaraz! Z zaraz, zaraz, co to ma być?
Do domu!
Zanim do domu, to zobacz, co tu jeszcze jest.
What the fuck?
Skąd on się bierze?
Weź, czek- stój, stój!
Znów się skądś wziął.
Ja go zabiję.
Co to ma być?
Nie.
To jakieś żarty, człowieku, czy co?
What the fuck?
O Jezu! Szybko chodź, chodź!
Spieprzamy! Pomóż mi!
Chodź szybko! Szybko na łódkę! Spieprzamy stąd!
Gdzie ty jesteś?
Tutaj! Szybko!
Szybko do domu! What the fuck? Co to ma być?
Jezu!
Ty, ja całej zbroi pół serca mi zostało. Pół, pół H P mi zostało.
Jeny. Nie, to jest coś strasznego, naprawdę. Jezu, święty.
Dobra, nie wiem.
Co tu się dzieje? Nie, to jest jakaś paranoja chyba, naprawdę.
Trzeba wyrobić strzały i to... Wiesz, czekaj, chodź na balkon, z balkonu będzie lepszy widok.
Jeny.
Czekaj.
Nie chcę tam nigdy wracać.
Ja zobaczę, jeszcze zobaczę, może strzały jakieś mam. Powiedz, że mam jakieś strzały. Powiedz, że jakieś mam strzały.
O,
Ja się boję. Co tu się dzieje?
Jezu, jakie drgawki dostałem, jakie drgawki dostałem.
Nie mam strzał żadnych, dobra, pieprzyć je.
Wiesz co? Ja mam pomysł.
Ej, to zniknęło chyba.
Musimy... Co?
No.
Au. Ej, no nie ma tego.
Ty patrz, a w ogóle ty patrz, co z tego wyleciało szkieleta. Patrz.
<gasps> Co to jest jakieś?
Ale oddaj mi. Jak coś ten hełm.
Kolczasty? Co, co to jest jakieś kolczaste? Ała, coś mnie kuje teraz.
A ja słyszałem coś o tym hełm.
Ała.
Ała, ale tu kuje w głowę, ale...
Weź, weź to lepiej zdejmij, bo mnie tak teraz pokół łeb strasznie.
Ła, wiesz, ja idę to odłożyć.
Ała, boli.
Ty, ale słyszałem o tym, od, słyszałem o, takiej, o takim hełmie, takiej zbroi całej. I on się tylko z ognia robi.
No właśnie, ale ten ogień ciężko zdobyć, naprawdę, to jest, też o tym słyszałem.
Naprawdę. Ła, kurde.
No w każdym bądź razie. Co?
Nie no dobra, ja dzisiaj spać nie idę, ja dzisiaj pilnuję chat, bo to co, to co się dzisiaj kuźwa dzieje, to to...
Wiesz co?
Ja pierdzielę.
To już czuję, że będziemy musieli, musieli wybrać do tego mojego miasta, naprawdę.
Ale to miasto jest w pizdu daleko.
Więc co z tego, i tak będziemy musieli, musieli tam wybrać.
Patrz ile melonów!
Co, co, co już czuję, że, że inni mają mnie w potrzebie.
O nie.
Ja, ja, więc może się razem wybierzemy i coś działamy.
Dobra, zobaczymy, na razie te melony pozbieram. Chcesz melony?
Właśnie tu zdobyłem troszkę, miam, ale dobra. W ogóle masz dobrą strasznie hodowlę tych meloni, melonów.
Patrz, kurde, prawie dwa staki i pół mam. Masz tu pół staka.
Mm.
Dobre te melony.
Ale bardzo dobre, w ogóle takie słodkie.
No. Słuchaj, miałem tutaj furtkę zrobić. Cho-, y, tutaj w ogóle musimy coś jeszcze ochronić, że...
Właśnie! Oni się mogą dostać do nas.
Furtkę jakąś, albo... Fajnie byłoby stło-, st-
Kurczę, tu już zapada, już zapada noc.
Dobra, olać tą noc, ja mu dzisiaj w nocy pracuję. Jak cię znowu obudzę, to całe, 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 całe to morze, cały ten ocean to będzie cały w koniach tych szkieletach.
Dobra, zakładam bluzę. Ła, od razu lepiej.
Ale się wystraszyłem, ale to jak piznął piorun, to dopiero były.
Jezu, ale normalnie prawie by nas zabił ten piorun. Kurde.
Matko.
Nie, a no dodatek jeszcze burzy nie było.
A no...
Nie, to jest jakieś dziwne, ten, ten diabeł coś tu kurna knuje, naprawdę. Jakieś pioruny zwołuje bez burzy. Bez niczego, nie, nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem, co tu się dzieje.
Też nie wiem, nie wiem, nie wiem, ja się na tym nie znam.
E.
Ja też nie, nie wiem, o co chodzi, naprawdę.
A, akurat, o, starczy mi na dwie furtki. Dobra, ja wiesz co, pójdę tam szybko, to zamknę. I to, i tą wyspę trzeba będzie jakoś obudować, żeby tu nie...
O kurczę. Masz może jakieś pochodnie? Przyda, przyda nam się na, na, w sumie na wyprawę.
Ty właśnie, gdzie moje pochodnie?
Jakie pochodnie?
Miałem dwadzieścia jeden pochodni w plecaku. No nie, no nie, no jakiś złodziej mi podpieprzył, dobra.
Co?
E, masz w skrzynkach węgiel i chyba tam patyki po niej znaleźć. Czuj się jak u siebie.
Dobra.
Ej, zabrakło mi jednej furtki.
No cóż, wiesz co, coś czuję, że jak znajdę tych moich rodziców i w ogóle ten, to będziemy musieli chyba tutaj zrobić tą wioskę, bo tam coś czuję, że może to miasto jest totalnie rozdupczone. Choć nie wiem, właśnie nie jestem pewien, co tam się stało, więc muszę tam szybko wracać z tobą. Najlepiej, żeby to zbadać, bo nie, nie wiem, nie wiem, co tam się w ogóle stało.
Dobra, wiesz czy co? Potrzebuję półpłytek, a... Ła, coś jakby krzyknęło. Coś przejechało jakby, ale tutaj nic nie, przecież nie może. Dobra.
Hmm. Nie wiem.
Yy, ja postawię tu półpłytkę na środku, żeby tu nie...
Coś czuję, że jakby, jak, jak tutaj zacznie ten diabeł nas kurna zabijać, albo będzie ch- przy- przynajmniej próbował nas zabić, to trzeba będzie stąd naj, najszybciej uciekać i gdzieś indziej się przeprowadzić, ale, ale jak się okaże, to wszy- wszędzie jest ten diabeł.
O. No nie, ja nie będę tchórzył, ja zostaję na tej mojej posiadłości. Jeszcze czek... Ty! Może zacznijmy enchanty robić. Patrz ile, patrz, patrz ile trzciny mam.
Właśnie trzeba... O kurczę.
No dawaj, zbieramy to i enchant.
Chodź.
Robimy biblioteczki. Tylko musimy miejsce na nią zrobić później.
Spokojnie zrobi się w tej swojej skrytce tamtej. B- będzie.
No to w sumie będzie...
Będzie taka tajna skrytka.
To będzie... O kuźwa, patrz, patrz, wysłannik! Zobacz na most!
Gdzie? Jezu! Ała!
Kurde, co to ma być?
On, on mnie, on, on mnie strzelił chyba skądś.
Jak się strzelił?
Mnie teraz bolą plecy strasznie. Albo to z tego przestraszenia, sam nie wiem w ogóle. Nie wiem, co tu się dzieje.
I kolejny, zobacz, no ale to, to już normalny zombie, no to wiesz. To już chyba wysłannicy muszą być, bo to niemożliwe, że aż tyle zombie było.
Nie, to, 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 to coś od diabła jest, naprawdę. Ja przecież ich widziałem, jak uciekałem właśnie z tego portalu, widziałem takich masy, musiałem uciekać przed nimi, żeby mnie nie zabili.
Trzeba będzie... Ty.
Nie no, chodź, może się schowamy w tym domu, bo już się naprawdę tego strasznie boję, co tu się, co się dzieje.
Nie, ja, słuchaj, trzeba będzie iść po drzewo. O, widzisz ten słup? Tam daleko?
Jaki słup?
No tam taki, z cobblestone'a.
A, a, aha, no widzę, no i co?
Jak, jak się pojawiłem tutaj, to ja tam się obudziłem właśnie ostatnio. Jak ciebie, jak ciebie...
Co?
No tam się obudziłem aż. W jaskini takiej.
Nie no, naprawdę ten szatan coś tu chyba nakombinuje.
Ale, ale serio, w mojej miejscówie się starej obudziłem, bo tam kiedyś yy, budowałem się.
I to już naprawdę widać, jakieś kurna... Jakieś tajemnicze znaki, zombiaki, kurde, szkielety jakieś.
Gdybyś ty widział tą kiedyś wyspę. Ta wyspa kiedyś tak była pusta. A widzisz...
Zaraz, zaraz. Szkielety i konie. Przecież pamiętam, że moi rodzice jeździli na koniach.
Kuźwa.
MateS, czy ci nie, czy ci nie wydaje to podejrzane?
A, a ja nie wiem, ja twoich rodziców nie znam, no to...
No właśnie wiem, ale moi rodzice jeździli na koniach. O kurczę. Ty, może oni są już da...
Ja idę temu diabłowi skopać dupę, bo ja nie wytrzymam, ja nie wytrzymam.
Zaraz, zaraz, nie.
Nie wytrzymam, ja idę mu skopać dupę.
Dobra, nie mam to w dupie, ja walczę.
Nie, dobra. Nie, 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 czekaj, czekaj, co ja robię? Mam zbro zbroję na wykoń...
To.
Bez diamentów ja to nie pójdę. Przynajmniej zenchantować trzeba będzie. Wiesz co? Chodź, masz, masz tą trzcinę?
Za... Tak, mam trzcinę, ale muszę coś ci powiedzieć, przecież ja pamiętam, że moi rodzice jeździli na koniach, jak się okaże...
To... To ile tych twoich rodziców było, bo tam widziałem trzy, cztery szkielety.
No to właśnie mama, tata i, i siostra i brat.
<laughs> Sorry.
No.
<coughs> Nie nic. <coughs> Mo- morski klimat dla mnie tak działa, coś kaszę.
Aha.
<coughs> Dobra.
Masz morską chorobę? No nie wiedziałem.
Jakbym miał, to bym nie pływał łódką. Dobra. E, ten hełm mi się...
No cóż, dobra, masz to trzciny.
What the fuck, zapisano świat. No co jest? Dobra, ale ja bez tej, ale bez tej, da, ta trzcina to dobra, ale ja bez tego, bez desek nie zrobię tych biblioteczek.
Jak to co jest? No cóż, muszę coś ci powiedzieć. Jak się okaże, że moi rodzice są dawno zabici, no to już nie ma sensu, ale i tak muszę to zbadać.
To słuchaj, mamy dziesięć diamentów.
W ogóle... Zaraz, a może to nie są moi rodzice, może to, może, może to są inni, ja, ja się boję, że właśnie oni, że, że moi rodzice zginęli, no i... Ale właśnie, gdzie ty masz, gdzie, gdzie są twoi rodzice?
Um, ja ci powiem tak. Um, no nie wiem jak ty, ale ja, ja się tak pojawiłem, bo wiesz, ja tam widzowie nas oglądają czasami, co nie wiesz o co chodzi.
No, no tak, a właśnie teraz nagrywasz? Nagrywasz teraz?
Kuźwa, no wszystko muszę nagrywać.
A, to tu rejestruję wszystko, aha, no.
Ty wie, no ty, ty kurde, zobacz ile już giga na film z, mam zajęte na tym komputerze. No patrz.
O kurczę, prawie cały dysk, człowieku.
No jaki cały dysk, to dopiero jest dwunasty odcinek, ale dobra. Słuchaj. I pojawiłem się na tym świecie, tak po prostu znikąd, że ja chciałem normalny survival zacząć na poziomie hard, ale jak ty się...
No tak.
Ale jak to jest wszystko już, to się powoli zmienia w fabułę, mi się wydaje. Bo to już jest fabuła. Ale dobra.
Dobra, nie, nie wiem, co, co się dzieje, wszystko się poplątało, ja, ja, ja już sam nie wiem, w co wierzyć, w co nie wierzyć.
Ty, ty... W ogóle ja mam dwudziesty drugi poziom, nie wiem skąd.
Poziom?
No, taki poziom. No a czym, a jak ty chcesz enchantować?
A no tak, poziom, aha, w sensie poziom, no tak.
Ty patrz jaki idzie z łopatą!
Ty, to kolejny jakiś wysłannik, nie, mam tu...
Ej, ale tam już jest pająk, ej!
Nie, mam tu w dupie, ja go leję, spada, kurde, nie będziesz mi tu, kurna, rodzinę zabijał.
Ej, strzelają do nas, nie. Słuchaj, wiesz co? Mamy tu, mam...
Ała! Moje plecy! Ała!
Chodź, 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 chodź. A ten co? Słuchaj, przydałoby się zrobić tako, y, nie dość, że to tarczę by się przydało zrobić, też y, jakoś ją, y, nie wiem, jakimś znakiem, herbem y, przystroić barwnikami, żeby było wiadomo, że to my.
Ła, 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 ła.
Tylko banery przydałoby się zrobić. No idzie kolejny, no, a nie, to, to zostawmy.
No właśnie też by się przydało. Dobra, nie, no już chodźmy stąd lepiej, musimy obgadać ten plan.
Nie, nie.
Słuchaj, dobra, chodźmy lepiej kłaść się spać.
Jezu, aż mi tego osła już szkoda.
No.
W ogóle coś ty masz w sobie? Bo ty masz skrzynkę na sobie. A nie, pusto masz. Musimy ci osła załatwić, bo osły są fajne i one mogą skrzynki przewozić.
Ja wolę jej od koni.
No dobra.
Ej, a ta wyspa tam była?
O. Co to jest?
No kuź... Ej, zniknął!
Zniknął.
Ta wyspa tam w ogóle była?
No to jest.
Może tam coś jest zako...
Czy mi się to śni, przepraszam bardzo.
Chyba za dużo, ty patrz, ty się dziwisz, że całą noc nie śpimy. Zobacz na księżyc, zachodzi.
Kurde, weź. Może jakieś halucynacje, ja sam już nie wiem, co tu się dzieje.
Nie wiem, ja muszę iść się chyba zaraz przespać porządnie.
Chodź.
A dobra, jeszcze mamy czas.
Dobra, chodź.
Dobra, olać to, pójdę w dzień się przespać i już.
Cho chodź szybko.
Ej, what the...
Ojej.
Po skrzynce...
Co się stało?
Ej, po skrzynce się wchodził, wchodziłem przez chwilę, ale dobra.
Nie, no, my tu chyba jesteśmy strasznie śpiący, nie wiem, coś nam się wydaje.
Nie, ja nie idę spać jeszcze. Ja idę, kurde, normalnie czekam na dzień i idę po drzewo. Jeszcze taki śpiący się nie wydaje. A te zbroje zostawmy na ostateczność.
Ojej, dobra, to ja tylko się położę chwileczkę, bo już umieram. Znaczy nie umieram, tylko w sensie...
No dobra, idź. No to ty śpi, a ja jeszcze tutaj coś porobię. A ty, tu jest jakiś przycisk. A, ten śpi już. Co to za przy... Ale już nie musisz chrapać. Nie chrap!
<coughs> Fu, e.
Co jest?
Ła. Serce mnie boli. Co, co, to, co, co tu się tu działo?
Nie, patrz jaki przycisk znalazłem. Patrz jaki niewidoczny! No przycisk.
Co to jest? Czekaj chwilę, coś mi się znowu dziwnego śniło, jakiś szatan mnie znowu ten.
Jej, może ty, ty masz coś wstrzykniętego w sobie. Ja się zaczynam powoli.
Nie! Ja, ja nie rozumiem.
Odejdź! Odejdź!
Za, cze, nie, spo, czekaj chwilę, muszę coś ci powiedzieć. U mnie wszyscy ludzie nie... Za, zawsze się dziwnie zachowywali, nie wiem, jakby ich szatan właśnie opętał, tylko w, w jakimś momencie. Ja zawsze byłem taki bez tego i nie wiem, co się teraz dzieje, że zaczynam ja powoli w, w to wstąpywać i, i zresztą te, też ty, przecież sam widziałeś, że ta wyspa się sama pojawiła. Masz to samo co ja.
To to szatana się zmieniasz.
Szatan nas znalazł i chce nas, chce nas zabić.
Kuźwa. Może...
Może się już dawno okazało, że, że moi rodzice już są dawno zabici. Przecież widziałeś, że jakieś szkielety nałożyłem.
Może twój... A może to, może to twój stary jest szatanem. Nie no, przepraszam za wyrażenie, ale tak na to wychodzi!
No, nie, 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 dobra, nie obrażam się, ale za, zaczekaj chwilę.
Ty, widzę krowy.
Pa, pamiętasz, on właśnie był taki zawsze, kurczę, mięśniaty mój ten... Mój tata.
Byś ty widziałabym ci zdjęcia, ale żałuję, że screenów tego szatana nie zrobiłem, ale dobra.
No.
Słuchaj.
Nie masz zdjęcia, a masz jakieś nagranie?
Ja...
Przecież, przecież jakieś chyba nagranie może masz, zarejestrowałeś chyba coś.
Nie... Nie, nie, dobra, dobra, wiesz co, ja idę już odpocząć, bo normalnie, kurde, zaraz padnę. Zaraz padnę, tam, zaraz pójdę, pójdę po drzewo, tylko się chwilę prześpię, więc...
Dobra, coś jeszcze chwilę ten prześpię.
Dobra, no to ja też idę, no to siema.